Cześć kochani! W dzisiejszym filmiku zaprezentuję Wam unboxing z katalogu Avon na lipiec. Jest tu kilka nowości, także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Paczusie sobie otwieram dopiero teraz. I tak się przedstawia moje malutkie zamówienie. Więc może zaczniemy sobie od oferty z wyprzedaży. Jest tutaj mgiełka Beauty Sleep. Ona już jest właśnie w tej ofercie wyprzedaż online, więc ja ją zamówiłam, bo już swojej mam połowę, a chcę ją po prostu mieć w zapasie. Z takich nowszych rzeczy zamówiłam sobie próbeczki. Ten żel Ocean Surge, on jest męski wprawdzie, ale mnie się dobrze sprawdza, jest taki chłodzący, przyjemny dla skóry. Na razie pogoda jest deszczowa w lecie i taka chłodna, ale jak będzie bardzo gorąco, to mi się właśnie przyda, bo ostatnio jak było gorąco też używałam i bardzo dobrze mi się sprawdził. Z oferty wyprzedażowej już takiej ostatniej, jak się domyka zamówienie, to jest taka oferta z ostatniej chwili. Wziąłem sobie pomadkę Avon Trend. Ech, nie wiem kiedy zużyję te wszystkie swoje pomadki, bo mam już ich dosyć dużo. To jest odcień, chciałam powiedzieć Ocean Raspberry, czyli ma być taka malinka. To jest taki piękny róż. Również z takiej bardziej wyprzedażowej oferty zamówiłam sobie krem z jaśminem o zapachu jaśminu z takiej limitowanej szacie graficznej. On bardzo ładnie pachnie, przypomina mi trochę zapach kremu z Oriflame. Florals? Coś takiego. Zobaczę i poprawię w montażu po prostu. Również w nowych szatach graficznych są te kremy z Avon Care i zamówiłam sobie właśnie z Focusa. Ten jest z masłem kakaowym i on jest no po prostu tym samym kremem, co ten krem w brązowym opakowaniu. Po prostu jest taka śliczna szata graficzna. Bardzo mi się podoba, ładnie pachnie. Ups. A tutaj mam nowość i to jest łagodny krem z multibiotykami, wanilia i witamina E dla suchej i wrażliwej skóry. Tak się przedstawia skład i zobaczymy, jak on pachnie.
Powiem tak, wydaje mi się, że jest troszeczkę rzadszy od tego kremu z masłem kakaowym. Tutaj w opisie było też o tym kremie, że jest wanilia chyba z pszenicą czy z owsem, jakoś tak? Chyba z pszenicą. No ja tutaj jakoś mocnej wanilii to nie czuję. Czuję właśnie wanilię, a czuć trochę wanilię, ale z dodatkiem czegoś, czego nie umiem opisać. Jeszcze sobie wzięłam, bo nie miałam bodajże. Mogę się mylić, ale nie pamiętam, że miała. Attraction Desire dla niego. Ciężko mi się otwiera te próbki. Przyznam otwarcie. I sobie otworzę i powącham. I zaraz zobaczymy. Tutaj czuć wiśnie. Mamy paloną wiśnię, a czarna wiśnia, korzeń irysa i bursztyn. Czuję trochę wiśni i czuję trochę bursztynu. Ładny zapach. I tak się przedstawia katalog z Avonu na sierpień. Nie wiem dlaczego dwie ulotki, ale dostałam dwie ulotki. Także potem je sobie zobaczę. I ostatnią rzeczą jest fokus. Kochani, w tym filmiku to już wszystko. To było takie malutkie zamówienie. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawiajcie łapkę w górę i napiszcie mi w komentarzu, czy mieliście któryś z tych produktów i jak Wam się sprawdził. Oczywiście jestem bardzo zainteresowana tym, co lubicie w Avonie. Czy lubicie na przykład te same produkty co ja, czy jakieś inne. Oczywiście, żeby nie pominąć żadnych moich filmików w tematyce Avonowej, czy jakichś innych kosmetyków. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!